Hej, cześć, witam się z Wami w nowym filmie na moim kanale. Jak pewnie widzicie po tytule, jest to wrap up marcowy i tak ja dalej nadrabiam trochę książki, e, jakie, znaczy nadrabiam książki, nadrabiam opowiadania o książkach, jakie przeczytałam w poprzednich miesiącach. E, dzisiaj na tapet wzięłam sobie marzec, ponieważ e, styczeń i luty już nagrałam, e, także może bez zbędnego przedłużania po prostu zacznijmy i przejdźmy do tych książek, jakie przeczytałam właśnie w tym miesiącu. E, powiem Wam szczerze, że ich nie było za dużo, w sensie yy, nie była to jakaś fenomenalna liczba. Pozwólcie, że sobie zerknę do swoich zapisków, bo nie pamiętam, jaka była to dokładnie liczba. Yy, nie było to dużo, na pewno, w sensie jak na mnie. Yy, było to piętnaście, no dobra, czyli jednak było dość sporo, okej. Nie wiem, czemu myślałam, że było ich mniej, ale dobra, nieważne. W każdym razie podzieliłam je sobie mniej więcej gatunkami, żeby było mi łatwiej o nich opowiadać, dlatego po prostu już przejdę do pokazywania Wam tych książek. I na pierwszy rzut pójdą dwie książki, które mogę zaliczyć do takich powieści obyczajowych, literatury pięknej, coś, coś w tym stylu. I pierwszą z nich jest O mojej córce Kim Hye-in, Jin, przepraszam, nie wiem jak się wymawia nazwisko tej autorki. W każdym razie jest to książka, jaką otrzymałam do recenzji od portalu Sztukator, za co ślicznie dziękuję. Jest to książka, która okazała się jedną z najlepszych książek w ogóle tego miesiąca, ale też y, najlepszy, jedną z najlepszych książek już tego roku. Ja już to wiedziałam w marcu, kiedy ją skończyłam. Ta książka ym, nie jest łatwa. Ona opowiada tutaj o relacji między matką a córką, między matką, która bardzo y, stara się żyć według narzuconych jej schematów przez społeczeństwo, według różnych zasad, które to społeczeństwo sobie przyjęło. Natomiast córka, y, która wraz ze swoją partnerką wprowadza się do matki, no nie wpisuje się w te wszystkie schematy i stereotypy, więc z miejsca między córką a matką rodzą się bardzo duże konflikty i one są taką... One są takim trochę motorem napędowym tego wszystkiego. I wiecie, tutaj ta książka może nie jest jakaś odkrywcza, bo wiecie, opowiada tylko o relacji między matką a córką, ale w rzeczywistości była to naprawdę lektura ciężka, taka poruszająca, wzruszająca. Zresztą ja tutaj też dość sporo fragmentów sobie zaznaczyłam. Na pewno będę wracać do tej książki w przyszłości, bo jestem ciekawa, czy spojrzę na nią troszeczkę inaczej, jak ją przeczytam za jakiś czas. I drugą z książką właśnie z tego takiego gatunku jest to Rodzeństwo Moniki Wojciechowskiej. Książka, która również bardzo um, mnie zszokowała, ponieważ ja nie spodziewałam się, że tutaj ta tematyka pójdzie w tą stronę. Natomiast cieszę się, że to poszło w tą stronę, ponieważ dzięki temu widzę, że autorka nie boi się ryzykować, nie boi się rzucać czytelnika na głęboką wodę, no i po trochę też samej siebie i jakby swoich bohaterów również. To jest książka, która nie spodoba się wszystkim, z tego względu, że no po prostu nie spodoba się wszystkim. Ona z jednej strony jest taka zwykła, bo opowiada właśnie tylko o tej relacji między rodzeństwem, ale z drugiej strony jest też bardzo, ale to bardzo specyficzną lekturą i niektórych może zgorszyć, niektórych może zszokować, tak jak i mnie, a jeszcze innych w ogóle może odrzucić. Dlatego jeżeli byście chcieli przeczytać tę książkę, to ja Wam ją bardzo polecam, ponieważ uważam, że warto. Ale miejcie na uwadze to, że może to nie być książka dla Was po prostu. Następnie myślę, że wezmę książki, które należą do tej, do gatunku dla młodzieży slash książek dziecięcych, w sensie do książek dla dzieci, bo tak jakoś wyszło w tym miesiącu, że dość sporo ich przeczytałam w zasadzie, więc wiecie, marzec to był taki marzec, marzec, to, marzec to był marzec po prostu, okej? Okay? Więc <laughs> tak to wyszło. Przede wszystkim przeczytałam dwie książki Ewy Nowak, Nie do pary oraz, o, oraz, oraz Zerwij z nią. Obie te książki uważam, że są warte uwagi, chociaż mnie osobiście bardziej przypadło do gustu Zerwij z nią. Po prostu bohater, bohaterowie byli bardziej sympatyczni, bardziej gdzieś tam mi leżeli, natomiast Nie do pary to jest książka, która mnie denerwowała głównie ze względu na zachowanie głównego bohatera, bo on był niesamowicie irytującym typem, który sam nie wie, czego chce, sam nie wie, do czego chce dążyć i w ogóle wszystko było u niego na nie. I generalnie mnie ta książka bardzo denerwowała, dlatego <laughs> nie jestem pewna, czy mogę Wam ją polecić z czystym sumieniem, chociaż uważam, że ogólnie warto... Książka mi poleciała. Chociaż ogólnie uważam, że warto przeczytać te dwa tytuły ze względu na to, że poruszają yy, bardzo ważne tematy, bo tutaj mamy, wiecie, pierwsze miłości, mamy relacje z rodzicami, relacje z ym, nowymi partnerami naszych rodziców, więc tutaj jest dość, ym, no taka tematyka, bym powiedziała, bardziej poważna, trudniejsza. Dlatego mimo wszystko uważam, że warto przeczytać te dwie książki i Wam je polecam. E, jeszcze mam jedną książkę tej autorki na swojej półce, którą zaczęłam, ale jeszcze nie skończyłam, e, więc myślę, że we wrap-upie majowym na pewno o niej wspomnę, e, także możemy iść dalej. E, Myślę, że wezmę te dwie, które są bardziej też dla młodszych czytelników, chociaż niekoniecznie. Pozdrowienia z Uchatkowej Wyspy Megumi Iwasy to jest książka, którą ja po prostu kocham, bo jeżeli, możliwe, że pamiętacie, w którymś z wrap-upów ja opowiadałam o z pozdrowieniami żyrafa, później mówiłam o pozdrowienia z wielorybiego przylądka, chociaż możliwe, że nie mówiłam, bo niektórych wrap-upów nie nagrałam. Także <laughs> w każdym razie to jest tom trzeci tej serii z pozdrowieniami żyrafa. I ja kocham te książki. One są dla naprawdę młodszych czytelników, bo tutaj mamy bardzo dużo ilustracji, mamy bardzo dużą czcionkę. Ta historia nie jest też jakaś y, zaawansowana, nie jest też tutaj, wiecie, jakaś zagmatwana za bardzo. Y, ale mimo wszystko po prostu ja kocham te książki. One są moim takim comfort reading y, book i po prostu nie wiem, czy dobrze to powiedziałam, ale wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie kocham te książki, kocham również i tę książkę. Naprawdę bardzo, bardzo mocno i ogromnie Wam je polecam. No a te, poza tym te okładki są przesłodkie, no umówmy się. No halo. Zwierzątko na okładce, apeluję o więcej zwierzątek na okładce. Na okładkach książek, proszę. W marcu przeczytałam również Ada i Eryk w krainie przeklętej korony autorstwa Beaty Gołębiowskiej. Jest to książka, którą otrzymałam od autorki, za co ślicznie dziękuję. Jest to książka, słuchajcie, która mm, jest książką history, historyczną, historyczną dla młodzieży, dla młodszej młodzieży, ponieważ tutaj opowiada y, o początkach państwowości. Mamy tutaj również królów polskich y, i tutaj nasi główni bohaterowie Ada i Eryk przeżywają różne przygody właśnie w tych różnych okresach, że tak powiem, polskości. Y, naprawdę y, jest to bardzo ciekawa książka, taka naprawdę bawiąc uczy i myślę, że w ogóle świetnie by było ją wprowadzić gdzieś do szkół. W sensie nie jako lekturę, ale taką może jako ciekawostkę, jako lekturę uzupełniającą cokolwiek, ponieważ uważam, że jest to książka, którą naprawdę bardzo warto poznać, warto ją przeczytać i warto ją podsuwać swoim pociechom, swojemu rodzeństwu, swoim uczniom, bo jest to bardzo dobra książka, bardzo dobra książka merytorycz-, pod względem merytorycznym, ale i pod względem w ogóle fabularnym, więc naprawdę wow, bardzo polecam Wam ten tytuł, jeżeli interesuje Was właśnie tematyka historyczna, zwłaszcza Polski. Ja jestem bardzo na tak, jeśli chodzi o tę książkę i myślę, że w przyszłości będę nawet do niej wracać, także naprawdę wow. A jeszcze nie widziałam, żeby ktokolwiek o niej mówił, dlatego wiecie, ja Wam o niej mówię i macie ją przeczytać. O, tyle Wam powiem.
Przechodzimy dalej. Koń, koń, tygrys, tygrys, Mete Eike Nerlim. Książka, którą otrzymałam od wydawnictwa Dwie Siostry, za co dziękuję. Jest to książka, z którą miałam troszeczkę problem, z tego względu, że z jednej strony bardzo mi się podoba, podobał mi się główny wątek dotyczący yy, kłamania, dotyczący yy, braku asertywności ze strony głównej bohaterki, ale z drugiej strony uważam, że jest to książka za krótka, yy, fabuła nie zdążyła się za bardzo rozwinąć yy, i została po prostu przerwana tak jakby w połowie, co niekoniecznie mi się podoba. Gdyby ta książka miała jeszcze jakieś pięćdziesiąt stron dodatkowych i autorka jakby bardziej rozwinęła te wszystkie wątki, po czym je tak ładnie zamknęła, domknęła, to by było super i ta książka by naprawdę znalazła się na podium tego miesiąca. Natomiast tak się nie stało, więc no trochę kicha. Ogólnie trochę kicha, jestem trochę rozczarowana, trochę jestem smutna z tego powodu, bo liczyłam, że ta książka naprawdę będzie dobra. I ona obiektywnie patrząc jest dobra, ale subiektywnym moim okiem, moim spojrzeniem nie jest to książka wystarczająca. Nie jest to książka na tyle rozbudowana, na tyle, na tyle mnie nie pochłonęła, żebym ja ją mogła polecać po prostu z czystym sumieniem. Niestety. Po prostu trochę, trochę nad tym ubolewam. No cóż, może kiedyś do niej wrócę, może wtedy się do niej bardziej przekonam, nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że wiecie, następne książki tej autorki, po jakie sięgnę, to będą już o wiele lepsze. Ale okładka jest bardzo ładna i to trzeba docenić. I ostatnią książką z tego tak jakby gatunku jest to Mroczne, są to Mroczne Umysły Aleksandry Bracken. W końcu przeczytałam Mroczne Umysły po tylu latach, po prostu wiecie co, to był mój absolutny zachwyt, zachwyt marcowy pod względem tego, jak dobrze było mi wrócić do tej historii. Ja przysięgam, jakby Mroczne Umysły kojarzą mi się z rokiem dwa tysiące szesnastym, kiedy ja dopiero wkraczałam w ten świat bookstagrama w ogóle książkowy. I kiedy ja poznawałam dopiero te wszystkie książki fantastyczne dla młodzieży, kiedy, wiecie, jeszcze nie było tylu książek w ogóle z tego gatunku na rynku polskim. I to było dla mnie takie wow! I ja pamiętam, przeczytałam tę książkę z polecenia mojej koleżanki z klasy. I wtedy się zakochałam. I teraz po tylu latach wróciłam do tej historii, przeczytałam ją raz jeszcze i zakochałam się chyba jeszcze mocniej. Zaznaczyłam bardzo dużo fragmentów. Jakby autentycznie kocham tę książkę i naprawdę nie mogę doczekać się, jak przeczytam już tom drugi, bo pamiętam, że y, wtedy, te lata temu, ten tom drugi niekoniecznie mi się spodobał, ale jestem ciekawa, czy teraz, kiedy, y, wiecie, wrócę do tej książki w tym wieku, który jestem teraz, to być może ta książka spodoba mi się po prostu bardziej. Sorki, że siedzę pod kołdrą, bo już pewnie zobaczyliście, ale y, lubię, jak jest mi ciepło. Taki, y, taki fun fact o mnie, po prostu kocham być przykryta.
Dobra, idziemy dalej. E, może teraz wezmę książkę, e, jaką przeczytałam. To jest jedyny, jedyna literatura faktu, jaką przeczytałam w marcu. E, w ogóle mam wrażenie, że ostatnio dość mało literatury faktu czytam, chociaż bardzo się polubiłam ogólnie z tym gatunkiem i z tego typu książkami, dlatego nie mogę doczekać się, jak <clears throat> będę miała więcej czasu i sięgnę po książki właśnie z tego gatunku, jakie mam na swojej półce, bo mam już ich dość sporo, także wypadałoby je przeczytać. No, także taka, taka mała dygresja, w ogóle znowu mnie prześwietla, nie wiem, o co chodzi, w ogóle ta pogoda jest tak dziwna. Dobra, wszyscy przyzwyczailiśmy się do tego, że moje filmy są chaotyczne i że gadam czasem od rzeczy, więc jakby po prostu idźmy dalej. Przeczytałam książkę yy, Janusza Szostaka z serii Śledztwa Szostaka. Co się stało z Iwoną Wieczorek? Książka, która bardzo mnie ciekawiła ze względu na to, że, to, że w tym roku, czy to było pod koniec tamtego roku, yy, wyszły na jaw jakieś yy, różne inne yy, rzeczy yy, związane właśnie z tą samą sprawą Iwony Wieczorek. Dlatego też, yy, kiedy zobaczyłam, że ta książka jest tam gdzieś na promocji w którejś księgarni, to stwierdziłam, że bardzo chętnie ją sobie przeczytam. I ją sobie zakupiłam i ją przeczytałam i słuchajcie, powiem Wam szczerze, że jestem rozczarowana. W sensie nie samym, nie samą historią, no bo jakby jak można być w tym rozczarowanym, no po prostu stała się, wydarzyła się tragedia. Nie wiadomo, co się stało z tą młodą dziewczyną. Dalej jest więcej pytań niż odpowiedzi i po prostu, wiecie, wszyscy błądzą jak we mgle, bo nie wiadomo, o co chodzi. Jakby nie, nie w tym kontekście. Jestem rozczarowana tym, jak aut- w sensie nie leżał mi w ogóle styl pisania autora i w ogóle przedstawianie tej historii przez autora. To było takie jakieś rozlazłe, trochę takie miałkie, takie... Nawet nie potrafię do końca Wam y, wyjaśnić, o co chodzi. Jak czytałam na przykład y, te dwie książki y, w lutym y, Moniki Góry, to były też reportaże y, y, na podstawie, wiecie, prawdziwych wydarzeń. Y, to tamte książki jakoś mi lepiej wchodziły, w sensie były lepiej napisane, ten język był taki bardziej plastyczny. Ym, ta historia była przedstawiona faktycznie tak y, bardzo mocno na neutralnym gruncie, żeby każdy mógł wyrobić sobie własne zdanie w tej sprawie. Y, I wiecie, a tutaj miałam wrażenie, że autor się ukierunkował na y, jedną grupę osób, która y, według autora była winna i po prostu podczas czytania ja to czułam, że to nie jest totalnie neutralne przedstawienie całej historii, tylko jest to na zasadzie takiej, um, tu macie winnych, I po prostu wasze oczy muszą być skierowane cały czas w ich stronę, bo inaczej będzie bardzo źle. I jakby, wiecie, nie wiem, czy rozumiecie, co mam na myśli, nawet nie wiem sama, czy ja rozumiem, co ja mam na myśli. W każdym razie ta książka nie do końca mi się spodobała, nie do końca mi leżał styl pisania autora. E, może inne książki na temat tej sprawy bardziej gdzieś tam mi, wiecie, wskażą może jakieś światło w tunelu, może bardziej rozjaśnią mi tą sprawę i po prostu będą lepiej napisane, nie wiem. W każdym razie, jeżeli lubicie literaturę faktu, to myślę, że możecie sięgnąć po ten tytuł, ale jeżeli ym, jakby niekoniecznie chcecie, to też Was nie będę jakoś super do tego zachęcać. Tyle, po prostu. Tyle mam do powiedzenia o tej książce. Mam trzy książki, które są bardziej z pogranicza fantastyki. W sumie te dwie to takie bardziej, jak to się teraz nazywa, romantazy, czyli fantastyka z wątkiem romantycznym. Absolutnie jakiś dziwny twór, znaczy nie, nie, nie żebym oceniała, tylko po prostu dziwnie to brzmi, tak dla mnie osobiście. Romantazy tak śmiesznie trochę. Ale jakby rozumiem, że była potrzeba, żeby jakoś to nazwać i jakby spoko. Nic do tego nie mam. W każdym razie y, zacznę od tych może właśnie dwóch książek, a mamy tutaj Dwór Srebrnych Płomieni Sary J. Maas. Książki, które y, już jakiś czas leżały na mojej półce, w końcu doczekały się przeczytania. I słuchajcie, powiem Wam szczerze, że historia Nesty i Kasjana, którą tutaj otrzymaliśmy, um, spodobała mi się o wiele, o wiele, o wiele bardziej niż historia ta docelowa, którą znamy z Dworu Cierni Róż, czyli Feyry i Rhysanda. E, jakby, nie wiem, jakoś tak wydawało mi się, że tutaj jest więcej ognia, więcej pasji i jakby więcej się tutaj działo. I to było coś absolutnie super. No i też mieliśmy tutaj wątek od nienawiści do miłości, także jakby ja uwielbiam. E, więc sami rozumiecie. Ja jestem ogólnie bardzo na tak, jeśli chodzi o te książki. Naprawdę jestem bardzo na tak, bardzo mi się one podobały e, i ogromnie Wam je polecam, jeżeli lubicie twórczość Sary J. Maas, jeżeli lubicie właśnie fantastykę z wątkiem romantycznym i jeżeli spodobały Wam się Dwory, to myślę, że te książki również Wam się spodobają, chociaż yy, mam wrażenie, że jestem w naprawdę niewielkiej grupie, yy, która yy, jest jakby pod wrażeniem tej, tych książek, bo bardzo duża grupa osób jednak yy, woli historię Feyre i Rhysanda i jakby to jest super. Spoko, ja nic do tego nie mam. Mnie osobiście ta historia niekoniecznie przekonała, bardziej przekonała mnie Nesta i Cassian. Tyle. Tyle mam do powiedzenia. Trzecią książką z tego gatunku fantastycznego, że tak powiem, jest to Lightlark, Alex Aster. Książka, która nieoczekiwanie dla mnie okazała się tomem pierwszym serii i jakby jak to usłyszałam, to miałam takie Nie rozumiem po co, ale niech będzie, okej. Okay. Wiecie co, ta książka zbierała bardzo różne opinie. Ludzie uważali, jedna grupa uważała, że jest to absolutnie przehajpowana książka, taka, że jakby jest zwykłą książką, absolutnie nic nowego nie wnoszącą, a drudzy się nią bardzo mocno zachwycali i ja jestem gdzieś po środku. Z jednej strony uważam, że ta książka jest pewnego rodzaju powiewem świeżości, bo tutaj mamy takie sceny i takie wątki, których ja na przykład wcześniej nie spotkałam w fantastyce młodzieżowej. Właśnie to jest taka bardziej fantastyka młodzieżowa, powinnam ją dać do tamtych książek, ale nieważne. W każdym razie yy, właśnie tutaj z jednej strony miałam taki powiew świeżości, ale z drugiej strony w tej książce czegoś mi zabrakło. Zabrakło mi jakiegoś takiego dobrze, dobrze poprowadzonego, dobrze poprowadzonej akcji i dobrze poprowadzonych, yy, dobrze, wiecie, pokierowanych tych pomysłów, które autorka tutaj miała, a te pomysły były świetne, bo jakby wyspa, która pojawia się raz na nawet nie wiem ile lat, na sto? Tak, na, że wyspa, która y, pojawia się y, jakby, nie wiem, tak jakby raz na sto lat, jakby tam potem y, co sto lat się odbywają jakieś walki pomiędzy różnymi władcami różnych krain. Jakby no, come on, to brzmi rewelacyjnie, to brzmi świetnie, ale wykonanie tutaj leżało. I to mnie strasznie boli, bo pierwsza połowa książki z jednej strony była ciekawa, ale z drugiej strony była strasznie taka rozwlekła. Główna bohaterka w ogóle nie została dla mnie przedstawiona, była strasznie płaska i nijaka. Ja nie potrafię o niej powiedzieć żadnej jakby cechy charakterystycznej, bo po prostu nie jej pamiętam, nie pamiętam, jaka ona była. A jakby to chyba nie tak powinno być, więc sami rozumiecie. Lightlark jest taką książką, która budzi dużo emocji, nawet we mnie, i y, co do której ja się muszę zastanowić, czy będę chciała sięgać po kontynuację, jeżeli wyjdzie u nas, czy raczej dam sobie spokój. Nie wiem, będę musiała się nad tym naprawdę bardzo mocno zastanowić. W każdym razie, jeżeli chcecie sięgnąć po ten tytuł, to śmiało sięgajcie, sprawdźcie na własnej skórze, może Wam się spodoba bardziej ta książka, nie wiem. Mnie osobiście y, nie porwała, aż tak jak tego oczekiwałam. Obiektywnie patrząc była okej, była poprawna, ale chyba chciałam czegoś więcej. I tyle. Po prostu. Ostatnimi książkami, o których Wam wspomnę, są to trzy takie romansidła slash erotyki. Książki z wątkiem erotycznym. Są to książki, które też przeczytałam w marcu. I właściwie wszystkie, te, wszystkie te trzy książki były naprawdę dobre. Mamy Król Popiołów, Ludka Skrzydlewska, jakby Ludkę, twórczość Ludki ja kocham i to wiemy nie od dziś. Ta książka była naprawdę bardzo dobra. Widzę, że znowu mnie prześwietla, za chwilę nie trafi.
Ta książka była naprawdę bardzo dobra. E, główna bohaterka bardzo, ale to bardzo przypadła mi do gustu, bo ja w ogóle bardzo lubię bohaterki tworzone przez tę autorkę, bo one nie są y, jakby takie, że o, przyjdzie po mnie książę i mnie uratuje, tylko one są raczej takie, wiecie, że dzieje się coś złego, to one jakby zakasają rękawy i same idą do roboty i same po prostu walczą o siebie, o swoje bezpieczeństwo i to jest coś absolutnie genialnego, ja to uwielbiam. I ta książka była naprawdę bardzo, bardzo dobra, bo tu bardzo dużo akcji, jeżeli lubicie wątki sensacyjne, to naprawdę polecam Wam ten tytuł. E, Idziemy dalej. Jak nie zepsuć palanta? Instrukcja w dziesięciu krokach Anny Kraft. Jest to kontynuacja Jak naprawić palanta. Tamta książka bardzo, ale to bardzo mi się spodobała, dlatego też nie mogłam doczekać się, aż sięgnę po kontynuację. W końcu to zrobiłam. Kontynuacja okazała się równie świetna, co tom pierwszy, z czego się bardzo, ale to bardzo cieszę. Naprawdę uwielbiam tę historię. To jest historia, która wzbudza we mnie same ciepłe uczucia. Uśmiech na mojej twarzy i po prostu jest rewelacyjna, no bo umówmy się, mamy tutaj wątek też, mamy tutaj romans biurowy, mamy tutaj wątek love-hate, hate-love, jak zwał, tak zwał. I jakby to jest coś absolutnie genialnego i ja to kocham. Ja to kupuję i po prostu ja tego chcę więcej. Naprawdę bardzo, ale to bardzo polecam Wam te książki, jeżeli lubicie romanse biurowe, biurowe, jeżeli lubicie właśnie tego typu książki. Naprawdę świetne i żałuję, że nie mówi się o nich więcej. Trzeba to zmienić. I ostatnią książką, jaką przeczytałam w tym miesiącu, jest to te słynne The Love Hypothesis Ali Hazelwood, fenomen TikToka, książka, która y, po prostu szturmem podbiła wszystkie listy przebojów książkowych, y, była wykupywana i wiecie, ja jakby na tej fali całej też kupiłam, też skusiłam się na ten tytuł, bo stwierdziłam, że no hej, no skoro tyle osób poleca, no to może coś faktycznie jest na rzeczy. I jakby przeczytałam tę książkę i trochę zaznaczyłam w niej fragmentów. I powiem Wam tak, jest to naprawdę przyjemna książka, naprawdę dobra, taka wiecie, że po prostu jak jest na przykład lato już, powiedzmy, jest ciepła pogoda, idziecie sobie, wiecie, na leżaczek, do ogródka, bierzecie sobie taką książkę i po prostu super miło płynie Wam czas. To jest tego typu książka. Mamy tutaj y, Grumpy and Sunshine, czyli mamy ym, dwa odmienne charaktery, jeden taki trochę jest y, na zasadzie, że nie, nie, nie za bardzo wszystko go cieszy, a z kolei ta druga osoba to jest po prostu wchodzący promyk słońca, który cieszy się z życia i wszystko przyjmuje po prostu z uśmiechem na ustach. To jakby ten wątek też uwielbiam. I jakby ta książka po prostu była dobra. Nie zachwyciła mnie jakoś super przesadnie, nie uważam jej za jakiś, wiecie, rewelacyjny twór, ale jest naprawdę bardzo dobra. Po prostu.
Także tak by to wyglądało. Tyle właśnie książek przeczytałam w marcu. Uważam, że marzec był bardzo dobry pod kątem przeczytanych książek, pod kątem jakości tych książek, więc z tego się bardzo cieszę. W komentarzu na dole możecie mi dać znać, czy czytaliście którąś z tych książek lub czy macie je w planach. Możemy też sobie podyskutować na temat tego, czy Wam się podobały te książki, które mnie się nie podobały lub na odwrót. No i cóż, ja już Was chyba żegnam. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło i trzymajcie się zdrowo, bo to jest najważniejsze. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!